Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cytrus, a to jest kolejny odcinek z gry symulatora Pociągu dwa tysiące, proszę ja was, piętnaście. I dzisiaj sobie będziemy jechać, mam nadzieję, że jakimś ciekawym składem, w jakąś ciekawą drogę, jakąś ciekawą trasę i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, no mam już kilka misji jednak za sobą, pozytywnie zakończonych na całe szczęście. E, ja to bym sobie wybrał jakąś taką nie za długą, nie za krótką, lecz w sam raz. Czy ja tutaj te próbowałem? Chyba próbowałem i zbytnio nie wyszło. Znaczy nie wiem, nie kojarzę zbytnio tych tras, ale może wybierzemy sobie... Powiedzmy, że tą łatwą godzinną start. Dobra, zobaczymy jak to będzie. E, tak, jeśli ktoś się jeszcze zdziwił, e, dlaczego Cytrus jest teraz, powiedzmy tak wycięty i tak dalej, i tak dalej, to wszystko dlatego, że e, zainwestowałem troszeczkę, powiedzmy, swój green screen. Tak naprawdę to nie jest profesjonalny green screen, to nie jest kawał jakiegoś tam papieru albo kawał materiału zielonego, to jest, <laughs> to jest pościel taka pomarańczowa powiedzmy i ładnie obrobiona. Więc widzicie teraz taki efekt finalny jak jest teraz. Mam nadzieję, że jest bardzo fajnie. W sumie za wszystko zapłaciłem około sześćdziesiąt złotych za cały ten, ten efekt, co teraz mam, nie licząc oczywiście lampy, która tam lampa mnie kosztowała około, nie wiem, sto pięćdziesiąt albo dwieście złotych, nie pamiętam. Tak czy siak, jest teraz ok. Z tego co widzę, jest, nie ma żadnych, nie ma żadnych fal, jest wszystko elegancko, bardzo fajnie, materiał jest naciągnięty, więc e, powinno być bardzo fajnie to wszystko widać. Także czekam sobie na kolejną jakąś misję. Fajnie było coś dzisiaj ugrać, w sensie takim, żeby można było zaliczyć kolejną misję do udanych. Oczywiście standardowe, długie, naprawdę bardzo, bardzo długie wczytywanie. To jest w sumie, jakbyś nie patrzeć, no drugi, tak, mój drugi odcinek właśnie e, nagrywany z tym green screenem. Pierwszym odcinkiem była, e, był odcinek z Mount and Blade Ogniem i Mieczem, a to jest właśnie ten drugi. To jest ten drugi. I e, mam nadzieję, że wyjdzie bardzo, bardzo dobry. Dobra. E, ok, teraz tak o. Powiem wam szczerze, że pierwsze co, znowu, znowu zapomniałem, gdzie jest właśnie do zabrania ludzi jakiś marmał tor, czyli tutaj gdzie my jesteśmy prawdopodobnie, tak? E, chyba tak. Dobra, to już na dzień dobry e, ludzi sobie tutaj otworzymy drzwi, weźmiemy sobie stąd. A, i będziemy ruszać. Z racji tego, że widzę, że misja jest faktycznie długa, ma około godzinę, przewidywany czas e, na skończenie i to jest godzina. Więc, e, więc tak. Tutaj zabieramy ludzi, potem zabieramy, zabieramy. Wszędzie jest do zabrania, więc <laughs> kurde, wszędzie trzeba by się naprawdę zatrzymywać. Jest osiem stacji, jest osiem przystanków. Nie wiem, kiedy ja to zrobię, ale mam nadzieję, że będzie ok. Kolejny, kolejne jest, no prawie, że po prostej jedziemy, kurde, felek, dobra, także do przodu i gazik. Ruszymy?
Czy nie? Czekajcie. Znowu się zaczynają problemy. Houston. Częściowo zaciągnięty. Zwolniony. Do przodu. Aha, może zasilania nie było. Właśnie, dokładnie. I lecimy, lecimy, lecimy. Powiem wam tak, że nie mogę się doczekać, kiedy Swiatek ode mnie zerżnie troszeczkę patent, chociaż my żeśmy kiedyś zgadali już ze sobą, nie raz, nie dwa, że będziemy chcieli nagrywać sobie tą technologią, powiedzmy. I teraz się tak zastanawiam, czy czasami wam nie dać e, siebie, powiedzmy, w lewy róg. Czekajcie. E, ja sobie szybko tutaj zedytuję. O. Jestem teraz tutaj. I okej. Jesteśmy z powrotem. Dobra, lecimy dalej. No już prawie tutaj mamy... Zaraz będziemy mogli jechać sto dziesięć, no ale zanim będzie sto dziesięć, to trzeba będzie jechać sześćdziesiątką. I to ja tutaj już czym prędzej, tak wiecie, tak leciuteńko, trochę zwolnię. Dobra, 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 więcej nie trzeba, więcej nie trzeba, jest bardzo dobrze. No i wracając do tego, troszeczkę w ostatnim odcinku, czyli w Mount and Blade, ja mówię teraz tak ogólnie, chociaż powinienem powiedzieć w ostatnim filmie nagrywanym właśnie na tym, powiedzmy, green screenie, e, było troszeczkę e, za czerwono, powiedzmy, te moje kontury były e, dosyć czerwone. W sensie, że wiecie, tam słuchawki, fotel jest sam sobie, tutaj ma te wykończenia są czerwone, ale i zresztą co ja wam opowiadał. Chcecie zobaczyć, jak to y, wyglądało, czy mówię, to po prostu obejrzcie sobie chyba dziewiąty, czy tam ósmy, tak czy jak najnowszy odcinek z Mount and Blade'a Ogniem Mieczem, będziecie wiedzieli, o jakim to efekt się rozchodzi. Także teraz troszeczkę nad tym popracowałem, teraz bardziej sobie ten materiał naciągnąłem, teraz sobie lepszy, le, lepszy kolor powiedzmy tam zrobiłem i tak dalej, i tak dalej, więc teraz na sto procent nie, nie mam powiedzmy takich, nie wiem, neonów koło siebie, więc jest, yy, mam nadzieję, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, jedziemy sto jedenaście, możemy sto dziesięć, ale widzę, że wytracamy prędkość, więc to mnie bardzo cieszy, że przydałyby się najchętniej jakieś może mm, jakieś kurczę tematy, a tak na szybko to nie wiem. Wiem, że tyle mogę wam powiedzieć, e, że Swiatek, bo ogólnie nagrałem to w sobotę. W sobotę, proszę ja was, e, siódmego marca. Wiem, że właśnie w poniedziałek ma dostać jakiś tam, ma dostać jakąś tam informację właśnie odnośnie jego internetu, na jakiej to zasadzie teraz będzie działać, czy on na sto procent już będzie mógł sobie wszystko tam robić, bo powiem wam, nie będę was oszukiwał, widzę, że chłopak ma chęć na e, nagrywanie singli, no tylko wiadomo, jak się nie ma internetu, a w naszym wypadku i bez internetu jak bez ręki, e, no to to naprawdę się odechciewa, to, to jest w sumie zrozumiałe, ale mówię wam, już mi sam on mówił, że jak będzie miał internet, to będzie zasuwał tak singlami. Zresztą ostatnio zrobił live'a z Gabi, jego powiedzmy multigame'a, e, z, prawda, symulatora e, Farming Simulator i właśnie z E T S a. I chyba, chyba tyle, chociaż nie wiem, jeszcze chyba miał z Foresta lecieć, ale nie wiem, czy w końcu streamował jeszcze The Forest. Tak czy siak, Jak będzie miał statek internet, powinniście mieć więcej filmów na tym kanale. E, na tym kanale to na, na pewno, bo single, wiadomo, jego single będą się pojawiać. Czekajcie, ja to będę musiał zaraz prawdopodobnie do sześćdziesiątki zjechać, dlatego już zbijam. Co jakoś jasno, troszeczkę, że się przy... Dobra, dobra, dobra. Okej. Już sobie tutaj wytracimy powoluśku. Tak czy siak będziecie mieć właśnie więcej filmów. Kurczę, tak naprawdę jestem tak podjarany, że teraz tutaj moja kamerka wygląda zupełnie inaczej niż te wcześniejsze, że masakra. Teraz, kurczę felek, nie wiecie, co ja mam za plecami. W sensie, co ja mogę mieć na przykład, nie wiem, na łóżku i tak dalej, i tak dalej. Widzicie tylko i wyłącznie mnie. I to jest fajne. To mi się bardzo podoba. Dobra, możemy jechać niby sto dziesiątką, ale to jest taka, wiecie, sto dziesiątka udawana. Zresztą nie ma się rozpędzać, bo my zastaje tak czy jak staniemy. Eee... No dobra. Okej, sobie damy te dalsze światełka. Jest okej, okej, można powoli sobie zahamować. Hamuj, hamuj, hamuj piętą, bo zaraz będziemy wjeżdżać na peron. Będziemy zaraz stąd zabierać ludzi. I mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo fajnie. Jestem też ciekawy właśnie, jak szybko, oczywiście rzecz jasna będę się starał tak zaparkować na tym całym peronie, całym składem, żeby jak najszybciej e, wsiadka i wysiadka, nie, raczej wsiadka, bo to jest wszystko do zabrania, e, ludzi się odbywała, więc dobra, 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 można teraz troszeczkę więcej sobie tutaj pozwolić hamowania. Okej, jest dobrze, to są chyba prawdopodobnie wszystkie, tak, mam tutaj, widzę, że tylko trzy wagony, więc bardzo fajnie, dobra, zatrzymajmy się do końca, okej, super, nice. Otwieramy, prawda, rozumiecie, drzwi. Na szczęście, z tego co widzę, bardzo, bardzo szybko i to jest właśnie plus, że e, ostatnio nauczyłem się mm, wykonywać postój, że tak powiem, może nawet parkować. E, równiutko na peronie wszystkimi wagonami i to wtedy jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne i szybko ten, e, to wsiadanie, wysiadanie, w tym przypadku wsiadanie pasażerów szybko się bardzo odbywa i ja zaraz mogę jak najszybciej pojechać sobie do kolejnego zadania, które jest no też nie blisko. Znaczy to są takie, wiecie, powiem wam się szczerze, że te odległości nie są duże. Możliwe, że się zrobią schody po jakichś tam, nie wiem, trzech, czterech tych stacjach. Uuu, wiecie co? Może pojedziemy sobie teraz tak o, w takiej pozycji. Nie wiem, coś nowego zawsze. Tak sobie patrzę tutaj, jeśli by ktoś się pytał, dlaczego ciągle tak poglądam w prawą stronę. Mm, jakby się nie patrzeć, kamerkę mam, wiadomo, prościutko i tak na zasadzie green screena i tak dalej, i tak dalej. Takie pierdywianki, że musi być naprzeciwko mnie kamera i światło i tak dalej, i tak dalej, więc to jest bardzo fajne. A patrzę sobie tutaj na y, monitor pomocniczy, gdzie mam po prostu podgląd, jak to się wszystko nagrywa. E, ciemno tutaj widzę, że ja cię sunę, ludź. Ciemnica. Nic nie widać. Nic nie widać. Ja nie chcę tak, żeby ciągle było ciemno, bez przesady. Dobra, usiądźmy sobie tutaj na Na tym, na fotelu głównym powiedzmy. Dobra, możemy jechać sto czterdzieści, więc troszeczkę przyspieszymy. Ale teraz normalnie pojedziemy jak strzała, biorąc pod uwagę, że to jest jeszcze jak widać z górki, e, więc będzie ciekawie. Dobra, lecimy stówą, zanim tą kurczę sto czterdzieści wbijemy, to ludzie, ludzie, ludzie. No i takim, że właśnie sposobem szybka jest trasa, szybka jest trasa. Może jest długa, może czas przewidywany na jej koniec, e, jest duży, bo no godzina, tak? Ale jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Mm, na razie nie ma żadnych problemów. Możemy jechać nawet sto czterdzieści, no zaraz będzie tutaj zwolnienie pod koniec tego zjazdu do stóweczki, ale jest ok. Jest, jest, jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. No także tak. Co ja wam sobie powiedzieć? Um, wróciłem z serią e, z Twierdzy Krzyżowej z dwójeczki. Ostatnio nagrałem dla was tam chyba trzy odcinki. Jakąś tam misję udało mi się nagrać. <laughs> Przełamałem się, wziąłem się do roboty i ponagrywałem dla was troszeczkę. Um, a z racji tego, że mi się teraz w sumie chce nagrywać, dzięki temu w sumie green screenowi, to nagrywam dla was na przykład teraz T S A. Weekendzik jest, jest sobota, więc dlaczego by nie? Dobra, trzeba by pasowałoby troszeczkę zwolnić. Co jakoś jazdy, no bo troszeczkę szarpie już, już jakoś jazdę. Idź pan. Dobra. Okej, jest stóweczka i możemy teraz stóweczką sobie jechać taką prędkością. I to jest beznadzieja, że po co ja mam się w ogóle zatrzymywać? No wiadomo, jak tutaj ten teren zabudowany, są domki i tak dalej, i tak dalej. A żeby mnie zwalniać ze stówy, potem ja musiał nadrabiać, kurczę, fek do stu czterdziestu znowu. I to jeszcze z górki, no to to jest, nie, nie. Dobra, już widzicie, przekroczenie prędkości mi naliczyło minus dwa punkty. No a takie było przekroczenie normalnie o jedną milę, czy tam o jeden kilometr na godzinę, nieważne, nie wiem jaki tutaj jest w sumie jednostka. Jaka jest jednostka, więc dobra, ale tak jak widzę kolejny peron, na który będziemy się teraz wybierać. I zabierzemy sobie stamtąd ludzi. To już będzie, proszę ja was, trzeci peron, czyli no he, prawie będziemy w połowie, prawie będziemy w połowie i szybko idzie, szybko, zgrabnie idzie i to mnie cieszy, to mnie bardzo cieszy. Dobra, jedziemy sobie troszeczkę tak na tej, powiedzmy, nie wiem, pięć procent z tej górki i e, zaraz walniemy sobie sto czterdzieści i będziemy hamować, bo musimy zahamować na jakiś hugli Fintgleis dwa, cokolwiek to znaczy. No, ale na takim peronie musimy zaparkować. Musimy wziąć stamtąd ludzi. Musimy, że tak powiem, przybić do peronu, jakby to powiedziano w porcie, ale wiecie, jak to jest. Ciemno jest, zgasły wszystkie światła, normalnie ciemnawo. Mogło być troszeczkę jaśniej, bo ja wiem, że teraz może troszeczkę was zanudzać to, e, bo w sumie nie widzicie dużo, co się dzieje.
Ale mam nadzieję, że dacie radę. Ja oczywiście gadką, szmatką to nadrobię i będzie dobrze. Uuu, znowu sześćdziesiątka, sześćdziesiątka, sześćdziesiątka. Kurczę, jak mi teraz idą punkty za przekroczenie prędkości. Ja, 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 no, jeszcze jakość jazdy spada, no. No wiadomo, tak szarpnąłem teraz hamulcami, że masakracja normalnie. Dobra, okej. No dobra, już jest. Wszystko jest okej. Ale mi poszło normalnie. Minus tysiąc sto <laughs> mam punktów na minusie. No to tutaj normalnie bezczelność, dobra. Pasowałoby troszeczkę zwalniać, powoluśku, powoluśku. I będzie dobrze. Będzie bardzo, bardzo dobrze. Tak, i to jest właśnie udowodnienie, że do zrobienia odpowiedniego efektu green screena nawet wystarczy malutki pokój, jakaś tam płachta o jednolitym kolorze, dobrze naciągnięta i nawet jedna lampa. Jak widzicie zresztą teraz na załączonym obrazku, e, tak to właśnie wszystko wygląda. I jest nice, jest nice. Dobra, przybyli, przybyli, wszystkie już są wagony na peronie. Dobra, sobie elegancko teraz wyhamujemy, płyniuśko oczywiście. Że tak powiem, panie konduktorze, open the door. Pyk. Uuu, tutaj chyba więcej osób wsiada, coś mi się wydaje, bo dłużej, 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 stanowczo dłużej trwa wsiadka, mimo że nikt nie wsiada, ale tak, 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 no tak to jest. Teraz sobie możemy mieć chwilę na ogarnięcie tych różnych kamerek. Ehe, niby pusto, ale zawsze coś. O, wsiada jednak, gość przed chwilą usiadł. No, powiedzmy, że te, te pasażerowie <laughs> mają niezłą grafikę. <laughs> O ludzie, tam stoi jakiś, tutaj siedzi jakiś łysy, a my jesteśmy tu. O, widać, ale coś zawsze widać. Okej. Gdzie jest kolejne zadanko? Kolejne zadanko. No w sumie powiem wam tak szczerze, że... O właśnie, z czwórki na piątkę jest dosyć duża odległość. O właśnie, potem się... Tak myślałem, że będą się robić schody. Bo co jakaś tam... Patrzcie, jakie tu są kurczy felek, jakaś kombinacja normalnie tych e, torów. Ludzie, wjazdy, wyjazdy, wszystko. Masakra. To się nie poplączę. E, no, tak czy siak, widzę, że od czwórki do ósemki już te odległości e, między peronami są większe. Więc będziemy rzecz jasna dłużej jechać. Dobra, za ten czas ja tutaj widzę, że już ludzie prawie że powsiadali mi. Ja sobie tutaj może prażynką jeszcze poczęstuję. I będziemy zaraz jechać. W sumie już możemy jechać.
I naprawdę cieszę się, że w końcu wyeliminowałem te prześwity, które były właśnie w Mount and Blade. Znaczy one nie były duże, one były dosłownie minimalne. Tutaj gdzieś, no gdzieś tutaj były lekki właśnie prześwit, dlatego że ten materiał, ta pościel nie była dobrze naciągnięta. Zresztą jakby ktoś jeszcze pytał, to nie jest taka zwykła pościel materiałowa, ona jest na zasadzie takiej jakby e, nie sprężynki, tylko tej gumki, bo to jest coś takiego, jak się na przykład na materac nakłada. Wiecie, o co chodzi? To nie jest tako, że rozkładasz i tak, taki zwykły materiał, e, jak większość pościeli, tylko to jest taka jakby się nakłada jakby na materac, nie? Takie wiecie co, jest gumką, nie? Tylko ona jest dosyć elastyczna, e, ta pościel, i można sobie bardzo fajnie ją rozpiąć, tak? Rozszerzyć wszystko i jest ok. Dobra, jedziemy, jedziemy. Także oczywiście mam nadzieję, że wyrazicie swoją opinię w komentarzach pod tym filmikiem, co sądzicie o tym, bo niektórzy już mi odpowiedzieli. Dzisiaj była właśnie premiera w sobotę tego wspomnianego już nie raz, nie dwa Mount and Blade'a. E, I się podoba, się podoba. Teraz widzę, że nie będzie aż tak wyraźnie tych kontur czerwonych, bo właśnie inaczej sobie to zaprogramowałem i mm, będzie lepiej, będzie lepiej. No, dobrze, że nie ma właśnie prześwitów. Jest wszystko elegancko. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie to zrobione. Oczywiście jestem też ciekawy, jak to wypadnie na live. W sensie takim, że <laughs> jak to będzie wyglądać, to ja wiem, bo nawet teraz widzę, jakby to wyglądało, tak? Ale też jestem ciekawy reakcji ludzi właśnie podczas transmisji na żywo, bo to jest już coś innego. Eee, I trzeba będzie pomyśleć właśnie, na jakiej zasadzie to było, bo pamiętacie, że mm, gdy ja streamowałem na przykład L S A, no to ja grałem z G Z M, no to brałem też jego kamerkę, tak? Teraz nie wiem, jak to będzie z tymi kamerkami. Kogoś, kto będzie ze mną grał. Eee, czy to będzie jak ładnie wyglądać coś? Nie wiem, tego naprawdę nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać. Ale zanim ja zrobię jakiegoś live'a, troszeczkę minie. <laughs> Powiem tak, zanim ja zrobię jakiegoś live'a, to już swiatek stanie porządny internet, także <laughs> no jak tutaj będzie sześćdziesiąt? Nie, tutaj nie było sześćdziesiąt. Dobra, czyli możemy jechać dalej. Tak jak się człowiek na te markery, na takie znaczniki czasami patrzę, to czasami trzeba zwolnić do sześćdziesięciu, ale tutaj widzę, że prosta droga, nic się nie dzieje, więc można sobie na troszeczkę, że tak powiem, przyspieszyć. Jedziemy cały czas do przodu, do przodu, tak. Cały czas do przodu, no bo po co się zatrzymywać? <clears throat> Jedziemy do przodu. Tylko mnie dziwi to, że ja mam aż na sześćdziesiąt pięć procent wstawiony napęd, tak, do przodu, gaz. Mimo że jadę z górki, to i tak mi prędkość nie wzrasta. No to jest troszeczkę dziwne.
Bo powinniśmy troszeczkę przyspieszyć. Dam na sto. No to już delikatnie, tak, delikatnie rośnie, tak, prędkość. No ale no sto to sto, tak, a ja tutaj przy was jechałem sześćdziesiątką piątką, no to bez przesady, nie? Czyli wiecie, jednym słowem, troszeczkę tak dziwnie, bo prawie było z górki. No uwaga, tutaj teraz trzeba będzie wyhamować do stóweczki powoluśku i teraz nie ma prawa nikt tutaj się skarżyć o złą jakość jazdy, bo elegancko, płyniuśko tracę prędkość, wytracam prędkość, zaraz tutaj, prawda, możemy sobie stóweczką podjechać do tego mm, kolejnego przystanku, że tak powiem. Tak? Postój, czekaj, nie. To się nazywa peron, o, na kolejny peron. I zabieramy sobie stamtąd ludzi, już będziemy w połowie, w połowie trasy, tak, z tego co widzę. Ale zaznaczam, że właśnie od tego peronu do kolejnego jest e, większa odległość, tak, między nimi. Więc tak sobie patrzę, jest dwudziesta pierwsza minuta nagrania, więc sobie tak myślę, nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, prawdopodobnie możemy się e, przed czasem ogarnąć tą całą misję, ale wiecie, wiecie, ważne, żeby się dobrze jechało.